Wydaje ci się, że wiesz, kim jest fnaf? Myślisz, że znasz jego prawdziwą historię? Bez względu na to, w co wierzysz, zbliża się Halloween, a on cię odnajdzie. Na co dzień jest wśród nas i wygląda niepozornie. Może to właśnie on na ciebie spoglądał, gdy się mijaliście. Może to właśnie on siedział na ławce w parku i uśmiechał się do ciebie. Co by nie robił, ma wobec ciebie plany i nie spocznie, póki je nie zrealizuje. Więc kim on jest? Gdy nie miał jeszcze ciała, był zwykłą zjawą przemierzającą cały świat. Lecz w jednej chwili wszystko się zmieniło. Znalazł dla siebie ciało i szuka. Szuka swoich ofiar, które pomogą mu w realizacji swoich zamiarów.